50%, 11 na 24 w tych trzech meczach. Tak, blisko tutaj jest Mazurczak, ryzykując tę walkę w tej walce o przechwyty. Zyskowski to podanie w poprzek, przechwycone przez Udezę i teraz już nikt go nie zatrzyma.
Ale co ciekawe, drugi raz z rzędu, to druga akcja z rzędu, kiedy to z czwórką są te akcje.
Cuthbertson jako rozgrywający w tej akcji jest na wolnej pozycji. Mobley, a jeszcze odgrywa i jeszcze jedno podanie. Cuthbertson z czystej pozycji. To jest to, co w Kingu jest najlepsze. Przyjaciele sobie podają.
Zaufanie na najwyższym poziomie, ale również piątki. Potem Tony Meyer w swoim stylu ucieka za linię rzutów trzypunktowych.
Schenk nie zobaczył tutaj podania pod kosz. Van Vliet ścina pod obręcz i zagrał z góry. Będzie przerwa dla Arkadiusza Miłoszewskiego. O, Trefl teraz znajduje drogę do kosza.
No tak, widzimy tutaj pole 3 akcja blisko obręczy, kiedy piłka nie wpada do kosza, ale to Trefl jest na prowadzeniu.
Chyba sekund. Tak, no 4-1 w tej kwarcie Sopocianie prowadzą. Teraz Meyer odpalił rzut i znowu Kaiser sprytniejszy pod koszem, a może skoczniejszy. Co to było za podanie? I Woodson trafia za 3. Jak on go tam zobaczył? Przecież Woodson to mógł wyglądać, jakby był na ławce rezerwowej.
To prawda, to myślę, że jedno z...
Tutaj nie ma przewinienia Witlińskiego. Znowu długa akcja zespołu ze Szczecina. Mazurczak był wolny. Wchodzi pod kosz i tam blokuje go Paul Scruggs. Jeszcze jedna zmiana krycia. Co zrobi teraz Mazurczak? Przeciwko Witlińskiemu. Zagrał do końca i znowu jest blokowany. Dziś mam wrażenie tej energii u Mazurczaka jest. Niżej kosza niewysocy gracze Kinga. Teraz wychodzi Mazurczak. Znowu przerzuca piłkę. Meyer z bardzo trudnej pozycji po koźle za 3 punkty. I pokazuje sędziemu.
Cóż.
Odpychał mnie jeszcze zysku. Na boisku. Dzisiaj Kaiser 4 punkty i 8 zbiórek. Żołnierewicz pod kosz. I jeszcze jedno podanie. Michael Kaiser z góry.
Mądrość, cierpliwość, zrozumienie, panowanie nad emocjami i nad piłką. To wszystko pokazał teraz.
Zawodnik idealny do zadań w mocnym klubie. Przyszedł z Anwilu. Wrócił tutaj, bo kiedyś już grał w Kingu. Tymczasem Schenk świetnie zakręcił dwoma wysokimi obrońcami. Pierwsze trafienie.
Chcieliśmy trójek, chcieliśmy ofensywnego spotkania. No to mamy.
No, 10 razy 3 już drużyna Kinga. To jest pierwszy mecz, gdzie ktoś trafił 10 trójek. Schenk tymczasem też trafia za 3 i to z faulem.
Tak, i jeszcze trzy pompeczki, żeby popracować tutaj bicepsem przed i tricepsem przed rzutem.
Punktów. Zyskowski pod koszem.
Ale już uciekł stamtąd. Scruggs kontra Meyer, blokuje Cuthbertson. Ale Trefl znowu dobrze broni w tych małych akcjach dwójkowych. Woodson i Schenk świetnie to przewidział, ależ przechwyt i kolejne punkty. Wow! Znakomite granie, fantastycznie. Odrywa tutaj Mazurczakowi szansę na zagranie w prawo. Jest Kaiser, ale ten rzut był niezbyt udany. Grossel stracił jednak piłkę. I Cuthbertson, no przypadkowa akcja. Równowagę stracił Grossel, ale i takie akcje się liczą.
Efektownie w swoim stylu.
Nie pozwala Trefl na wymianę krycia. Chce, żeby był Schenk przy Mazurczaku. Ten do Cuthbertsona. Cuthbertson faulowany i ta piłka wpada do kosza. I Zak dzisiaj to wziął na siebie w dużym stopniu. I teraz być może zamyka ten mecz. Uklęknął tutaj przy naszym stanowisku Jakub Schenk. Jest mu już bardzo ciężko.